Zapraszamy na kolejną zwariowaną przygodę mopsa Budynia. Rozdział pierwszy. Maślane oczka. Był upalny letni dzień. Słońce świeciło tak mocno, że nawet trawa pod starą jabłonią wyglądała na zmęczoną. A pod tym właśnie drzewem leżał Budyń. Mops o krągłym brzuszku, krótkich łapkach i jęzorze, który zwisał mu aż na ziemię. Dyszał ciężko i wzdychał głośniej niż wiatrak w kuchni pani Klaudii. O rany! Stęknął Budyń, wachlując się własnym uchem. Jeszcze chwila i zamienię się w naleśnika. Taki ciepły, rozjechany naleśnik z farszem z mopsa. Wtedy jego wielkie, wyłupiaste oczka powędrowały w stronę werandy. Tam, na drewnianych schodach siedziała Pola, córeczka pani Klaudii. W jednej rączce trzymała lśniący, kolorowy kubeczek, a w drugiej łyżeczkę. Zajadała się lodami truskawkowo-waniliowymi. Budyń aż przełknął ślinę tak głośno, że ptak na pobliskiej gałęzi spojrzał na niego z oburzeniem. Lodziki, zimne, pyszne, ratunkowe lodziki! Wyszeptał pies i poczuł, że w brzuchu gra mu orkiestra lodowa. Nie namyślając się długo, poderwał się na łapki i poczłapał pod werandę. Spojrzał na Polę swoim najsilniejszym orężem, maślanymi oczkami. Wybałuszył je tak, że wyglądały jak dwa księżyce w pełni. Do tego lekko przekrzywił głowę i zawibrował ogonkiem jak antenką. Pola! Jęknął słodkim głosem. Malutki lis, tylko jeden. Taki mikrolizaczek, żebym się nie roztopił. Pola odsunęła kubeczek od niego i pokręciła głową. Nie licz na to, budzioszku, odpowiedziała poważnym tonem, choć uśmiech tańczył jej w kącikach ust. Mama mówiła, że lody są tylko dla dzieci. Psom mogą zaszkodzić. Ale ja nie jestem pies, ja jestem Budyń, odparł obrażonym tonem mops i zamrugał dwukrotnie, żeby podbić efekt maślanych oczek. Budyń to brzmi jak deser, więc lody mi się należą. Pola zachichotała, ale pozostała nieugięta. Budyń jednak nie zamierzał się tak łatwo poddać. Kiedy dziewczynka oddała się lodowej uczcie, on zaczął się cichutko skradać dookoła werandy.
Łapki miał krótkie, więc bardziej przypominało to czołganie niż profesjonalne skradanie. Jeszcze trochę, jeszcze dwa kroczki i będę w lodowym raju, mamrotał pod nosem, ale w chwili, gdy wystawił język, żeby polizać lody od tyłu, Pola odwróciła głowę i krzyknęła. Budyń, ty łobuzie! Mops aż podskoczył i przewrócił się na grzbiet, udając, że wcale nic złego nie planował. Ja tylko wąchałem. Tak. Chciałem sprawdzić, czy lody pachną tak dobrze, jak wyglądają. Tłumaczył się, mrugając niewinnie. W tej samej chwili z domu rozległ się głos pani Klaudii. Pola, chodź szybko, pomóż mi w kuchni. Dziewczynka odłożyła kubeczek z lodami na stolik i pobiegła do środka. Oczy Budynia rozbłysły jak dwa reflektory w ciemnym tunelu. Oto moja chwila chwały, szepnął i z szybkością, no, może nie geparda, ale na pewno bardzo zmotywowanego mopsa, podbiegł do pudełka z lodami. Chwycił je w zęby i pędem pognał za stodołę. Tam wskoczył za stertę desek i wyciągnął lody przed siebie. Zatarł łapkami jak mały złoczyńca i oblizał się tak, że język omal mu się nie zawiązał na supełek. Ha, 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 zachichotał cicho. Pola na pewno będzie mnie szukać w budzie, a ja w tym czasie będę królem zimnych deserów. Rozdział drugi. Lodowy pościg. Za stodołą panowała przyjemna cisza. Budyń dobierał się do pudełka i już prawie otwierał pyszczek, żeby polizać jego zimną zawartość, gdy nagle usłyszał za sobą donośne: Budziochu, ja wszystko widziałam! Mops podskoczył tak wysoko, że aż wpadł łapkami w wiadro. Odwrócił się i zobaczył kozę Klementynę, która wlepiła w niego swoje bystre, zielone oczy. Klementyno, nic nie widziałaś! Wymamrotał Budyń, próbując schować pudełko za plecami. Ależ widziałam, odparła koza, tupiąc kopytem. Zabrałeś lody Poli. To było nieładne. Powinieneś się podzielić, bo jest taki upał, że aż mi rogi parują. Budyniowi aż drgnął ogonek ze zdenerwowania. Podzielić? Przecież to ja się narażałem, ja się skradałem, ja robiłem maślane oczka, ja ryzykowałem życie i język. Lody mi się należą w 100%. Be! Oburzyła się Klementyna.
A co z innymi, co się smażą na słońcu? Myślisz, że ty jeden chcesz się schłodzić? Ich kłótnia zrobiła się tak głośna, że usłyszała ją kura Zośka. Kura jak to kura, zawsze ciekawska. Przydreptała szybciutko, potrząsając skrzydełkami. Ko, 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 komu tu się dzieje krzywda? Zapytała, rozglądając się. Budyń ma lody i nie chce się podzielić, poskarżyła się Klementyna. Lody? Zakotłowało się w piórach Zośki. Lodowate, zimniutkie, ochładzające lody. Koko, ja też chcę, bo jest tak gorąco, że aż nam się jaja gotują w kurniku. Nic z tego, szczeknął Budyń i objął pudełko łapkami jak skarb. To moje łupy, sam na nie uczciwie zapracowałem. Ale zanim zdążył cokolwiek dodać, zza płotu wychylił się gąsior Gucio, rozprostowując dumnie szyję. Słyszałem, że ktoś powiedział lody? Zagęgał, trzepocząc skrzydłami. Ja też chcę choć odrobinę, bo jest taki upał, że zaraz zrobi się ze mnie rosół. Budyń jęknął w duchu, ale to jeszcze nie był koniec. Z cienia wysunął się kot Miecio, rozciągnięty jak sprężyna, z oczami świecącymi z ciekawości. Kto tu miał lody? Przeciągnął się z gracją. Przy takim upale nawet ja zjadłbym coś zimnego. Dawaj trochę, Budyń, nie bądź taki chciwy. Mops otoczył pudełko łapkami jeszcze mocniej, jakby trzymał skarb piratów. Nie, nie i nie, krzyknął. Wszystkie należą się mnie, bo to ja się narażałem. Wtedy zwierzęta zrobiły krok w jego stronę. Ich spojrzenia mówiły jasno: albo się podzielisz, albo stracisz wszystko. Budyń spojrzał na nich, potem na lody i nagle skoczył jak sprężyna. Narka wiertarka! Szczeknął i popędził ile sił w krótkich łapkach. Za nim rozległo się głośne wołanie i po chwili oszołomienia cała gromada ruszyła w pościg. Mops z pudełkiem w zębach biegł między krzakami. Przeskakiwał przez kamienie, aż wreszcie wskoczył za niski murek z cegieł. Przykucnął tam i przykrył się uszami, jakby to miało go zamaskować.
Zwierzęta przebiegły obok, głośno krzycząc. Gdzie on się podział? A tu go nie ma! Szukajcie dalej! Budyń siedział cichutko, z sercem bijącym jak bębenek. Otarł pot z czoła i zachichotał pod nosem. <laughs> Przechytrzyłem ich! Teraz lody są tylko moje, moje, moje! Ścisnął pudełko mocniej i przygotował się do kolejnego etapu swojego lodowego planu. Rozdział trzeci. Poślizg. Za murkiem panowała cisza, tylko cykady cykały w wysokiej trawie. Budyń siedział skulony, cały spocony od emocji i spoglądał na pudełko lodów, które trzymał w łapkach. Ha! Wysapał triumfalnie. Jestem sprytniejszy niż wszystkie kozy, kury, gąsiory i koty razem wzięte. Teraz tylko otworzę to cudo. Rozkosz na języku. Złapał pudełko mocniej i zaczął szarpać wieczko. Szarpał i szarpał, aż uszka mu zatrzepotały. No otwieraj się! Mamrotał zębami i łapkami, próbując podważyć pokrywkę. Lodowy książę chce lodów. Pudełko jednak trzymało się dzielnie, jakby wiedziało, że jego zawartość nie powinna trafić do chciwego mopsa. I właśnie w tej chwili rozległ się donośny krzyk. Tam się ukrył! Za murkiem! Miecio wspiął się na płot i dojrzał Budynia. O nie! Jęknął mops i wyrwał się do biegu, trzymając pudełko jak największy skarb. Ale nie przebiegł daleko. Klementyna, Zośka, Gucio i Miecio rzucili się za nim. Tentent kopyt, gdakanie, gęganie i miauczenie stworzyły taką wrzawę, że Budyń poczuł się jak w środku zwierzęcej orkiestry. Złapmy go! Niech odda lody! A podzielimy się sprawiedliwie. Budyniowi serduszko waliło jak młot, a łapki zaczęły się plątać. Wiedział już, że nie ucieknie. Goniła go cała wiejska ekipa. W końcu zatrzymał się gwałtownie, zmęczony gonitwą. Dyszał jak mały parowóz i westchnął. Dobra, dobra, podzielę się. Nie gońcie mnie już, bo zaraz wyzionę ducha.
Zwierzęta zatrzymały się przed nim, a ich oczy aż świeciły z ekscytacji. To ja pierwsza, beknęła Klementyna. W końcu to ja pierwsza przyłapałam Budynia, jak kradnie lody Poli, więc mi się należy. Hi! Prychnął kot Miecio, unosząc dumnie ogon. To ja go wytropiłem za murkiem. Bez moich kocich oczu dalej byście biegali w kółko. Więc ja pierwszy. Ko, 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 kogo to obchodzi? Rozdarła się Zośka. Ja mam najkrótsze nóżki i najwięcej się zmęczyłam, więc mi się należy największa porcja. Ja mam najdłuższą szyję, więc mogę najlepiej wylizać resztki z pudełka. Rozłożył skrzydła Gucio. To ja powinienem być pierwszy. W takim razie powinieneś być ostatni, Guciu. Sam się wykluczyłeś ze stawki. Krzyknął Budyń. I tak zaczęła się kłótnia. Zwierzęta krzyczały jedno przez drugie, przepychały się, gdakały, miauczały, gęgały i beczały. Każdy chciał być pierwszy. Mops patrzył na to z szerokim uśmiechem. Kłóćcie się, kłóćcie, a ja w tym czasie. Mruknął i chwycił pudełko. Z całej siły zaczął szarpać wieczko. Szarpał, stękał, aż w końcu pach! Pudełko się otworzyło. Budyń je nasze lody! Wrzasnęła nagle Klementyna, która pierwsza się zorientowała. Zwierzęta natychmiast odwróciły głowy. A w tej samej chwili z pudełka wylała się cała roztopiona, zimna masa lodowa i chlusnęła prosto na Budynia. Przez ten cały upał lody w środku zdążyły się roztopić. Mops aż podskoczył, cały oblepiony różową i białą breją, od łap aż po ogon. Zimno, zimno, zapiszczał. To nie tak miało być. Na moment zapadła cisza, a po chwili przerwał ją głośny śmiech. Ha, ha, ha! Ryczała Klementyna, tarzając się po trawie. Wyglądasz jak lodowy potwór. Ko, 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 koniec twoich lodowych marzeń, gdakała Zośka. Miałeś, mopsie, złoty róg, przeciągnął kot Miecio z chytrym uśmieszkiem. Budyń oblizał się niezdarnie, zostawiając truskawkowe plamy na pysku. Ach, westchnął ze spuszczonym ogonem.
Chciałem deser, a zostałem deserem. I to nie o to prosiłem. Klementyna potrząsnęła głową i powiedziała mądrze. Widzisz, Budziochu? Chytry dwa razy traci. Pozostałe zwierzęta pokiwały głowami, a Zośka dodała nieśmiało. Ko, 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 kochani! Ale my też trochę zawiniliśmy. Zamiast się dzielić, zaczęliśmy się kłócić. Kto pierwszy ma zjeść lody? Nie, to prawda, przyznał Gucio. Każdy myślał tylko o sobie. Więc nie tylko Budyń dostał nauczkę, mruknął Miecio, zerkając na resztę. Wszyscy byliśmy B, podsumowała Klementyna. Budyń podniósł głowę, spojrzał na przyjaciół i uśmiechnął się nieśmiało. To prawda. Gdybym się podzielił od razu, każdy by mógł trochę polizać. A tak, zostały mi tylko truskawkowe uszy i waniliowy ogon. Zwierzęta znów parsknęły śmiechem, a mops, choć w środku czuł żal, także się uśmiechnął. To była lekcja dla wszystkich, że dzielenie się smakuje lepiej niż kłótnie i chciwość.